Hejka kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania zakupy zrobione z Kika, z, tutaj z Zary, ale z Zary jest tylko jedna rzecz i z Primarka. Sorki, że już tak prawie od dwóch tygodni się nie odzywałam, ale powiem wam, że ostatnio jakoś kiepsko się czułam, jeszcze tak mnie głowa strasznie boli. No Nacia też e, czasami jakiegoś wirusa łapała, że musiałam do szkoły przychodzić, nie wiem co to ostatnio panuje. No ale jo, okej. Dobrze, może zacznę wpierw pokazywać z Kika. W Kiku nie miałam dużo kupywane, bo w tym roku ozdób wiele nie chciałam kupywać, więc e, tym razem pokażę ozdoby i ciuchy. No i w Kiku e, kupiłam taki kwiatek za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To już powiem wam, chyba z miesiąc temu prawie kupiłam, zrobiłam te zakupy, nie? Ale mi się nie opłacało dwie rzeczy pokazywać, dlatego troszeczkę tak e, musiało się zebrać to wszystko, żeby zrobić filmik. No i taki kwiatek, dobra, to jest to. Tak, za taki kwiatek zapłaciłam trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. On pójdzie do Natalki do pokoju, powiem wam, że jest bardzo ładny. Były jeszcze chyba z żółtymi kwiatkami, ale takie różowe, białe, wydaje się bardzo ładne. I do tego kupiłam jeszcze taki za euro siedemdziesiąt dziewięć, taki, e, taką doniczkę. Bardzo fajna. No, podobne ma tutaj kolory co ten, mam te naczynia. No i tutaj dam kwiatka. I to bardzo fajnie się prezentuje z tym kwiatkiem. E, I jeszcze dwie rzeczy kupiłam w Kiku. To jest taki zajączek za euro dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj z kwiatuszki trzyma. Taki zajączek. I jeszcze, jeszcze ma, e, tulipany kupiłam, bo ostatnio mi tak po głowie chodziły, żeby dokupić. E, za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć z Kika. One są takie fajne. One e, jak ten, jak dam do wazonu, to zawsze wyglądają jak takie prawdziwe, nie? Są naprawdę bardzo fajne. Mam jeszcze takie same w Ki-, e, z Kika, tylko że białe. No, a chciałam jeszcze właśnie takie czerwone dokupić. No to jest czerwony, taki ciemny pomarańcz. Nie wiem. No. Ale bardzo fajne, bo były w innych sklepach, ale tamte były, wyglądały bardziej jak sztuczne i jeszcze dużo droższe, więc czekałam, aż w końcu w Kiku będą te, co... One są takie jakby z gumy, ja nie wiem z czego, ale bardzo fajne. No i kolejne, co będę pokazywać, to z Primarka. Tu praktycznie jest najwięcej rzeczy. I pierwsza to jest taka saszetka, tutaj taka torebeczka dla Natalki. Natalka sobie ją wybrała, tutaj z taką literką N. Te akurat były z różnymi literkami, nie? Więc Natalka chciała oczywiście ze swoim inicjałem. I ona była e, po trzynaście euro kosztowała i przecena na siedem.
Jest taka przezroczysta, a w środku, w środku ma jeszcze dwie torebki. No i tutaj w tym są jeszcze dwie takie saszetki. Taka srebrna i tutaj taka biała. No, ale bardzo fajne. Natasia będzie miała na wycieczkę, bo oni w czerwcu mają wycieczkę na trzy czy cztery dni, więc będzie miała na swoje kosmetyki. Dobra, kolejne co kupiłam z Primarka, to kupiłam sobie piżamkę, bo ja mam w większości tutaj świąteczne, a w końcu chcę już taką normalną mieć też. Za dziewięć euro. To jest taka różowa, różowa bluzeczka. To jest taka różowa bluzeczka zwykła, całkiem różowa i tutaj ma, pokażę. I tutaj spodnie takie w kwiatki, ła, wszystko leci, w takie kwiatki. Na wiosnę akurat. Typowo wiosenna piżamka. No to już będę mieć. Sorki, musiałam przerwać, bo tak mnie kaszel chwycił, a jak ja kaszel, to mnie tak głowa boli, że musiałam troszeczkę na chwilę wyłączyć. No, a u mnie tu jeszcze choinka, ale mi ona nie przeszkadza, bo ja jeszcze wiosny nie czuję. Na dworzu jest minus trzy stopnie, jeszcze taka zi- zimę jeszcze czuję, bo jest zimno, więc u mnie jeszcze chwilę choinka może sobie stać.
No i kolejne to z Primarka to kupiłam dla Natalki taki dresik za dwanaście euro.
<clears throat> Kurczę, jak mi się głos zmienia. To jest taki, no, tu bardzo ładny taki kolor ma. Zwykła bluza, ale okej. I do tego jeszcze takie spodnie dresowe. One są takie trochę cie, ten, szerokie, nie? Nogawki mają takie szerokie, luźne, takie dosyć tutaj na zawiązywanie, ale to właśnie jest dobrze, bo Natusia jest szczuplutka, więc ten z regulacją to musi być i oczywiście z kieszonkami z dwóch stron. Ale takie luźne, bardzo fajnie na spacer, na miasto czy tego. Chociaż Natalka w dresach za bardzo chodzić nie lubi, ale czasami tak wyjść gdzieś na plac, no nie wiem, gdzieś pograć w paletki czy tego, bo Natasia uwielbia w paletki wiosno, wiosnę, lato, to ona zawsze się mnie pyta, czy idziemy na paletki. Poćwiczyć, bo jeszcze oczywiście nie umiemy za bardzo grać, ale poćwiczyć. No i kolejne z Primarka, co kupiłam. Jezu, co tutaj? To takie skarpetki zwykłe, pięć par. One były w cenie trzy pięćdziesiąt. Zwykłe białe skarpetki za trzy pięćdziesiąt.
Kolejne, co, co kupiłam, to bluzeczkę. Natasi się oczywiście spodobała. Ona kosztowała cztery pięćdziesiąt. Też z Primarka, taka biała tutaj e, z buźką, jestem językiem, z napisem. Bardzo fajna, Natasi się bardzo spodobała, mi też. Ja powiem wam, że mam chyba też taką samą bluzkę, tylko że e, czarną, nie białą. No. Nie wiem, czy to ma brokat, czy coś. Nie, taka jest tutaj. Panterka. Troszeczkę panterki, to czerwono oczywiście. No. I ja już bluzeczkę Natasi mam kupioną. Tutaj mam bluzę dla Natalki też kupioną. Ona była w cenie pięć euro pięćdziesiąt centów, niedroga. Taka czarna, tutaj z kokardką w panterkę. Bardzo fajna. Prosta, zwykła, bardzo fajna. Natalka ostatnio właśnie takie rzeczy lubi. To i co jeszcze tutaj mam? Aha, to jest z Primarka też coś, czy nie? Dobra, nie będę na razie tam szukała. Po kolei. Tutaj mam akurat z New Yorkera, to jest dla Natalki kupiłam. Ten sweterek kosztował za piętnaście euro, a ja w promocji kupiłam za dziesięć, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale dziesięć euro. To jest taki sweterek, Natalka sobie wybrała. To jest M K. Ogólnie ten sweterek to jest taki, że ten brzuch widać prawie cały. To jest taki krótki sweterek. Ale jak ja Natalce go wzię-, wzięłam M K, to on praktycznie na całość jest, więc taki normalny dla Natalki, bardzo fajny. Z napisem. Więc jo, kurczę, tu się linie wszędzie. Kolejne, co mam wzięte. Aha, tu jeszcze wzięłam z Primarka coś. Wzięłam jeszcze Natalce takie lustereczko za trzy euro. Tutaj takie różowe lusterko. I tutaj też taką wstążeczką złotą, pozłacaną. No i to jest na normalne, na takie większe, że może się lepiej zobaczyć w powiększeniu. Tam kamerka. Będzie Natusia miała, jak sobie na wycieczkę pojedzie, czy tego, lustereczko będzie. Dobra, kolejne co kupiłam Natalce to spodnie, bo powiem wam, Natalka z tych prawie wszystkich spodni już wyrosła. Yy, ostatnio przeglądałam w szafie, Nacia przymierzała, no to prawie wszystkie już za krótkie, nie? Jedne dżinsy zostały, co jeszcze są ok.
co miałam Zara kupywane. Jedne spodnie dresowe są jeszcze ok i jedne getry te też są w miarę ok, ale tak z wszystkiego wyrosła, nie? Więc musiałam jakieś dżinsy kupić, żeby miała coś na zmianę, bo ostatnio w ciągu dwóch czy trzech miesięcy te sześć centymetrów no poszło w górę, więc trochę, trochę, trochę. Tutaj za trzydzieści euro w tym, w H and M. W H and M je kupiłam takie dżinsy. One jest taki troszeczkę ciemniejszy kolor. Tutaj oczywiście takie poszerzane dzwony. No i z tyłu coś takiego. Z dwóch stron oczywiście kieszonki. Bardzo fajne, bardzo ładnie Natusi, e, Natusia w nich wygląda. I oczywiście co najważniejsze to regulacja, bo bez regulacji to by było bardzo ciężko Natalce spodnie kupić. A takie z regulacją są super, bo mogę je zwężyć, a później jak Natusia ciut urośnie, czy tego zawsze można poluzować, więc to w spodniach dla szczupłych osób jest naprawdę super, nie musi pasków nosić ani... No i resztę to ja już mam same spodnie dla Natalki kupione. Dobra, tak żeby miała na zmiany. Jedne to są już na takie troszeczkę cieplejsze dni, ale okej. No i kupiłam tutaj z Zary spodnie, one były w cenie dwadzieścia pięć euro, dwadzieścia sześć prawie. Tutaj coś takiego, bardzo fajny, taki, bardzo taki, e, ten, miękki ten materiał. I ten kolor jest bardzo fajny, mi się bardzo podoba. I też co super, to oczywiście regulacja. Ja bez regulacji to spodni dla Natalki raczej bym nie mogła kupić. Oczywiście dzwony, to te chyba są, y, takie mniej dzwonowate niż te, co w tym H and M kupiłam, ale bardzo fajne. No i tutaj z tyłu. W takim kolorze ja chyba też spodnie miałam sobie kiedyś kupione z Zara. Tylko tam musiałabym chyba w nich schudnąć. No, ale bardzo fajne, Natusia będzie miała. Na przebranie, kurczę, ona tak rośnie szybko, że ktoś by pomyślał, że Natalka to nie wiem, ja jej non stop ciuchy kupuję, nie? Ale ona ciągle rośnie i ciągle muszę dokupywać. No i tutaj kupiłam to już na takie cieple, na wiosnę bardziej, za piętnaście euro. To Natalka sobie takie spodnie kupiła, to są takie bardziej eleganckie, cieniutkie, tutaj po środku ten taki paseczek i one są też takie dzwonowate. Bardzo fajnie by wyglądały z taką y, bluzeczką, taką elegancką, białą, na, jak na galowo. I tutaj takie ozdobne kieszonki z tyłu. Ale bardzo fajne są. Natusia je przymierzyła, to naprawdę bardzo ładnie w nich wygląda.
No to na wiosnę spodnie będą też. Kolejne kupiłam w promocji za osiem euro, dziewięć euro. A nie, tu też Zary jest. Zary kupiłam w promocji takie, kurczę, tu mi się wszystko sypie. Takie getry kupiłam dla Natalki i one chyba są, te są chyba sto pięćdziesiąt dwa, tak, sto pięćdziesiąt dwa, bo sto czterdzieści sześć te Zary to już też taka końcówka. I to są, to jest taki siwy kolor. Natasia już ma, pierwsze, co, które kupiłam z tych spodni, to kupiłam brązowe, ale z brązowych wyrosła, to później kupiłam czarne, te czarne jeszcze nosi, ale one są już na styk i tutaj te siwe kupiłam, sto pięćdziesiąt dwa. Trzeci kolor. <laughs> No, to będzie też już miała na wiosnę. I jeszcze jedną parę kupiłam jeansów, znaczy się jeansy to są takie getry jeansowe. One były też za piętnaście euro. To są akurat z tego, z H and M. One są z H and M. Takie zwykłe za piętnaście euro, tutaj letki takie lekko dzwonowate na dole, ale bardzo fajne. I z tyłu tutaj z kieszonkami. Te Natalka nie przymierzała, bo te akurat ja kupowałam, jak byłam sama w sklepie, ale mi się wydaje, że będą, będą dobre. No i to chyba, to chyba na, na tyle. Najwięcej chyba tych spodni miałam kupione tutaj, ale musiałam mały zapas zrobić, bo tam u Natalki naprawdę już lipa w tej szafie, a mi się nie chce parę razy w ciągu tygodnia prać, żeby Natalka miała na następny dzień znowuż dżinsy czy tego, dlatego musiałam coś na przebranie, jakieś zmiany kupić. Będę musiała jeszcze kurtkę dla Natalki kupić, bo Natalka ma białą, którą w zeszłym roku nosiła i dwa lata temu. Czarną i różową też ma, ale ona też te dwa lata temu nosiła, więc kurtkę będę musiała kupić na pewno jakieś bluzy, bo już z bluz niektórych też już wyrosła. I buty, najważniejsze buty. No, dobra, to wtedy z tych zakupów będzie na tyle, ale powiem Wam, że z tych kwiatków jestem bardzo zadowolona. One są bardzo ładne, nie? I to pójdzie do Natalki do pokoju. Te tulipany będą tutaj, ale ja to wszystko dam, jak ta choinka będzie schowana. Wtedy tutaj troszeczkę wiosenny klimat będzie. I tutaj taki mały, drobny jeszcze zakup, zajączek. Nie kupowałam nie wiadomo ile, bo powiem Wam, że jeszcze takie wiosenne te ozdoby mam, więc nie chciałam szaleć.
Dobra, później Natalka, a i Natalka jeszcze nie widziała tych dresów, nie? Tych dresów jeszcze Natalka nie widziała. Jak przyjdzie ze szkoły, to ten, e, to przymierzę, zobaczymy, czy nie jest jeszcze za duże, bo to jest rozmiar sto pięćdziesiąt dwa, ale w Primarku to często muszę rozmiar większy dla Natalki kupywać. Dobrze, e, mam nadzieję oczywiście, że Wam się ten odcineczek podobał. Oczywiście piszcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcineczkami. No i do usłyszenia, do następnego. Pa!